Witajcie z powrotem, widzowie, to jest druga część <laughs> waszego kultowego, e, e, ulubionej gry Poppy Playtime Chapter dwa. Właśnie miałem już przechodzić przez wenty i opuścić to miejsce, które widzieliście. Na poprzednim odcinku widzieliście, że musiałem walczyć z zajączkiem. Więc jeśli lubicie moje filmy, zostawcie suba, lajka i napiszcie w komentarzach hashtag walnij kreta, aby dowiedzieć się dlaczego. I jeszcze jedno, będę musiał wam powiedzieć, że polecam wam oglądać moje shortsy, bo na pewno możecie, bo na pewno stworzyłem jedno, jedno, z jednego serialu taką piosenkę. Później zrobiłem, później zrobiłem nowego brainrota, a teraz jeszcze zrobiłem edita z kameramenem, który to było ewolucja, więc polecam wam to oglądać. A teraz wracam do gry, którym to będziemy musieli przejść przez wenty i dojść chyba, nie wiem, czy to do wiatraka? Mam dojść do wiatraka? Nieważne. Idziemy dalej. Co my tu mamy jeszcze? Ho, ho, ho! No to let's go! Mogę jeszcze tam doskoczyć? Czy chwilę, zobaczę. Uwaga! I whippy! Nie, niestety nie, już nie wrócę tam. A szkoda. O nie. Nie ty! Spadaj! Przynajmniej ty bądź normalny. Dobra. My tu mamy chyba jakiś... Co to? Dźwig? Taki chodzący dźwig? Zabawka! E, ja stój w miejscu. Złapię tą zabawkę. A potrzebuję prądu, to czekaj. Zobaczę na górze, czy jest prąd. Szybko! No daj mi przejść. Nie no, jeszcze jeden. Weź spadaj. Weź spadaj, mówię. O, albo tutaj leż. Spokojnie. Jak księżniczka, o. Tutaj mam elektrykę. I teraz cyk. Idziemy z tym i tutaj robimy myk i... Kurde! No nie mogę przejść! Szybko! Eee, szybko. Nie no, straciłem elektryczność. No fajnie. A może zrobię tak, zrobię speedrun. Patrzcie, pyk. Mam elektryczność. Teraz cyk. O, nie, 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 nie. Przynajmniej ty dostanę energii. I potem cyk, weźmy to. Szybko wezmę to. Idź z tym tutaj. O. O, tutaj gdzieś. Jak już energia się skończy, to poleci. O, jednak nie, unosi się. Jak ja się tutaj wydostać? Czemu tu? Tak, muszę się tutaj dostać. To co, bierzemy zabawkę. A teraz robimy na poważnie. Bierzemy to. Lecimy dookoła.
Tylko wszystkiego pożytku. Teraz skręcamy tutaj, w tą stronę. A na końcu idzie... Oj, nie nadąża. Nie nadąża. Oj, oj. Nie nadąża. Masz. No łap! Jezu, ja muszę się tak zbliżać. A nie, nie daje się złapać. O. Tu zróbmy tak, no to o, idziemy. Idzie. To co, cyk. To robimy myk. Skręcamy tutaj. Kurde, trzy minuty się tym męczę, jest. Dobra, to idziemy teraz tu. I tutaj idzie. I tutaj. I tutaj tylko. I tutaj wyląduj. O, proszę. I tu wyląduj. Proszę bardzo. I teraz robimy pyk. Robimy myk. I teraz robimy szybko pyk. I teraz szybko klik. O, klik. No kliknij. Cyk. Szybko zabieramy to, zabieramy, zabieramy, zabieramy. Zabieramy daleko stąd. Tam, gdzie nikt nie dojdzie. Tam, gdzie nikt nie dojdzie. Na przykład tutaj. Tam faktycznie nikt nie dojdzie. Dobra, teraz klikamy to. I teraz chcę iść wreszcie. No, idę. Idę do kolejnego miejsca. Jakie mam kolejne zadanie.
Znowu elektryka. Jak ja nienawidzę elektryki. Jak ja nienawidzę. Szybciej. No przecież szybciej to to nie pojedzie chyba.
I teraz ja muszę tak zrobić, tak, tak zrobić. Pyk. Robimy myk. I teraz szybko pyk. O. I widzicie? Pyk. I dalej lecimy. Lecimy na górę. Lecimy. I dalej idziemy tutaj. O, tu jest zamknięte, więc idziemy tutaj. Tu jest ściana, więc tu idziemy. Czy my zaraz zrobimy koło? Już zrobiliśmy koło. Dobra, tu. A, krzesło blokuje, to przepraszam, krzesło. I pamiętam chyba, że cię te wywaliłem. Pamiętam, że cię wywaliłem. Człowieku, wracaj. Wracaj tam, skąd przyszedłeś. Wracaj, skąd przyszedłeś. Ci na dół. Wracaj tam, skąd przyszedłeś. Oho, tu jest pociąg, tu jest pociąg, tu jest pociąg, ale... Czy ja mogę otworzyć to w ogóle? Czy ja chcę sprawdzić tylko? Skanuję. Ej, czy ja mogę wejść w pociągu? Fajnie, mogę pójść na pociągu, to mogę przynajmniej zobaczyć, jak to wygląda będzie. O, tu widzę, że jest dźwignia jakaś. Tu będzie trąbić. A tu chyba będzie jeździć chyba, nie wiem. No, taką mechanikę zobaczyłem, delikatną. A tutaj mamy chyba hagi wagi, coś tam, coś tam. Nie wiem. Może hagi and wagi. A tu mogę wejść przynajmniej tu. Mogę, ale nie chcę.
Teraz idziemy tutaj. Do tego najbardziej straszliwego miejsca, gdzie zawsze youtuberzy się bali. I co my tu mamy? Playtime? Co wy macie z tym całym playtime?
Welcome to Whack-A-Wuggy.
Waka-wagi. No wiem, że to waka-wagi.
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
Czy chcesz zobaczyć moją reakcję na YouTube'a?
A dual palm grab pack will be provided to you for this test.
Przecież ja wiem, że lubię robić reakcje na YouTube'a, ale że nie wiem, że aż tak.
Around you are eighteen sizable holes.
No i co z tego, że mam patrzeć, czy ten, czy ten debil tak siedzi, czy się gapi na mnie.
An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
Przestań się na mnie gapić, debilu.
If one comes out, hit it with your grab pack.
Muszę na niego klikać? Jezus, to straszna gra.
That's all.
Good luck.
Good luck.
Good luck? Good luck, to wiesz gdzie. What's the time? Playtime. No playtime to nie widzę. Nie widzę, żeby tu była zabawa. I zaraz przyjdzie tutaj mamuszka. Oj, widzicie, mamuszka przyszła. I co ty masz teraz do mnie do powiedzenia? Co ma do powiedzenia? Na swoją obronę. Tak, tak swoimi słowami. Czy ty mi wyłączasz światło? Nie. A nie, nie wyłączyłaś światła. No przecież, przecież cały czas jest. Nie no, to zepsuta ta gra. Zepsuta gra. Nie wyłączyła światła. Ale debilka. Ale debilka. Nie wyłączyła światła. Aha! Czyli Huggy Wuggy teraz ma dzieci? Yeah! Spadaj! I ty też. Dobra, jak tak ma być, to spadajcie mi stąd. Nie, nie zostaniecie moich, nie dostaniecie moich pieniędzy. A na studia? Czy, czy w ogóle tam z tych ciemnych dziur? O, tu już jeden prawie by wyszedł. Tutaj też. Tu też. Nie wiem, dlaczego wszystkich jedną ręką załatwiam, a drugą nie. Dobra, tu. Eee, jeszcze tutaj. Chyba widziałem, żeby ten ktoś tam był. Nie, tu, tak, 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 to był. Tu był, tutaj nie wiem. Tutaj wiem, że ten. I tutaj też wiem, że ten. Tu wiem, że ten chyba. Tu. Już się boję, że któryś by skoczy właśnie. Już się bałem, że któryś by skoczy teraz na, mi na ryj. Dosłownie. Widzieliście już? Szykuję się do skoku, no. Czy wy jesteście Adamem Małusze? Spadajcie mi stąd. Spadajcie. Spadajcie mi stąd. Spadajcie mi, Adamem Małusze. Spadajcie. Spadaj. Nara. Nara. O nara, róbcie. O nara. Szybko, szybko, szybko. O, już. Cyk. Nie, nie, nie. O, cyk, myk, szybko, pyk, szybko, tyk. Ty. Ty. I ty. I ty. Jeszcze. Jeszcze ty i ty. Szybko, ty i ty. Oh.
O Jezu. Zmęczyłem się, widzowie. Zmęczyłem się przez tą mamuśkę. Ona mnie znowu zrobiła, jakby to powiedzieć, zawał. Zrobiła mi niezły zawał. Ja nie cierpię, jak ktoś mi robi zawał. O, jeszcze chcesz mi kartkę dostać, na pewno walentynki. Ale, spo... Ale niestety, jeśli chcesz mi dać walentynkę, to już za późno, ja jestem... Ja już jestem z kimś. I na pewno powiem, że nie istnieje, ale na pewno jest aktyci, że fikcyjna. Wiem, wiem to. Wiem to, bo to oglądam codziennie. Codziennie jak wracam ze swojej pracy. Dosłownie. Ja nie chcę pracować nawet w tej fabryce. A nawet nie wiem, po co tu w ogóle przyszedłem. Dosłownie, nie wiem, po co w ogóle przyszedłem do tej fabryki. Chcę tylko z niej wyjść i tyle. Nie wiem. Nie wiem, po co przyszedłem. Nie wiem, też nie wiem. I chyba muszę tylko po schodach o, skakać. Ja tu. Ja tu? Czy ta gra jest bardziej z... O! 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 Jestem Spider-Man! Chwila! Ten Spider-Man zaraz złapie zabawkę. Albo chwila. Zrobię tak. O. Na chwilę tu zejdę. Mamy kolejną zabawkę! Mamy zabawkę! I pamiętajcie tylko, że ja kolekcjonuję zabawki jeszcze w tym. Więc jeśli znajdę... No, mam nadzieję, że dzisiaj nie znajdę wszystkich, ale kto mówi, że będę zbierał wszystkie dzisiaj? I uwaga, teraz rozhuśtaj się tu. Tego wywalamy, bo chyba się nam nie przyda. O, właśnie, spadaj. O, na, scho- na schodach się wywalił. Może karetka jeszcze wezmę. Dobra. I co my tu mamy za zadanie? O, już widzę, że będzie nam potrzebna akurat właśnie ta dłoń. Więc na pewno dobrze się składa. Nie. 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 To jest ta jego żona. To jest ta jego żona. To jest jego żona. Spadaj. Jeśli ty jeszcze zrobisz jakiekolwiek dzieci i pozwolisz, żeby mnie zabiły, to dosłownie nie dostaniesz ode mnie walentynki, rozumiesz? I tak to nie jest to, co mówiłem przed chwilą do mamuśki. No właśnie, widzisz? No spadaj, no właśnie. O, właśnie, widzicie? Spadaj, spadaj mi stąd. Spadaj, spadaj. Spadaj równara. Spadaj równara. No. Biorę elektrykę. Chyba tu muszę podłączyć. O, dobrze. Teraz biorę to tu. Idę to tu. I chyba tylko idę dalej. Tak, chyba tylko idę dalej. No to nara. Idę tutaj. Pociągniemy za, za to. Chyba za to, to, to. I mam Barry'ego! Barry! Mój kolega z, te, z policji. Jak to dobrze, że cię mogę znowu widzieć.
Mogę znowu widzieć mojego kolegę z, z policji. Chodzi komisariatu policji, masz. Przesuwam cię tu i znowu biorę elektrykę. Cyk. Tu, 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 idę tu. Pyk. Zabieram to. Idę chyba tutaj i pyk. I cyk. Idę tu. I otwieram tutaj myk. Chodź tu, Barry. Idziemy znowu. Idziemy na przejażdżkę wokół parku, tak jak zwykle, jak za dawnych czasów. Tak, nigdy nie robiłem nic za dawnych czasów, więc nie pytajcie się, o co mi wtedy chodziło. No, proszę bardzo, idziesz tu. Tu mamy kasetę, której nie włożę nawet. Ostatni raz biorę tą elektrykę i po prostu to kończę. Dobra, biorę elektrykę. Idę tu. Oj, nie tu, nie! Sorry, sorry, nie tutaj, nie tutaj. Nie, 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 nie. I chyba zepsułem już, zepsułem już, zepsułem całą zabawę. Przepraszam, przepraszam widzowie. Przepraszam, przepraszam was. Szybko, szybko, zanim się skończy, zanim się skończy, szybko! W ostatnim momencie. Co? Aha, to już nieważne, jak się skończy. Tylko gdzie to prowadzi? Gdzie to prowadzi? Tak zapytam. A tu tego. A tu patrzcie, tu też jest elektryka. Czyli nie wykonałem zadania w ogóle. Widzieliście to? Nie wykonałem w ogóle tego zadania, bo patrzcie. Ja tu, tu, oj, sorry, tu, ale to już zrobiłem. To przepraszam, to idziemy, Bary. Bo wiecie co? Ja już chyba wolę już go, go ciągnąć. Dawaj, chodź tu, Bary, chodź tu. Dawaj, chodź tu. Dawaj, kolego, dawaj, z całej pety, z całej pety. Najlepszą zabawę, jaką robiliśmy, to popychanie się. A, spada, nara, jej, i zabawka na pamiątkę. Oj, zabrałem chyba zabawkę chyba. Nie, nie sprawdzę nawet. O, tu mam kable. Wipa! Zamknęli nas. Zamknęli nas! A nie, tu jest wyjście. Fajnie, pokonaliśmy chyba już drugiego. A bardziej pierwszego w tym odcinku.
Nie no, ja zaraz nie wytrzymam z tymi kartonami. Przecież pamiętam, że cię wyrzuciłem. Pamiętam cię. To byłaś ta...
Wierz mi, ja jestem już z kimś, więc spadaj mi stąd. Proszę, ja jestem już z kimś. Mogę ci nawet pokazać zdjęcie, chcesz? Dobra, to nie chcesz, no to nara. Spadaj. Nie chcę, nie chcę ciebie. Idź sobie do swojego kochanka Hagiego. On cię bardziej lubi.
Ja nigdy już nie lubię nikogo. O, kręcimy, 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 albo ciągniemy, chyba, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może wy się zdecydujcie. Dobra, idę tutaj. Tu mamy jakąś tą stonogę. Stonoga, noga, noga, noga. Idziemy tutaj. I tu mamy elektrykę. Nie no. Jakiś kolejny koleś? Tak, mamy kolejnego kolesia chyba. Bardziej mieliśmy. Hehe. Zrozumieliście mój żart? Mieliśmy. Czyli miałem kolegę, teraz mieliśmy.
Jajku, teraz będzie mnie z...
Teraz będzie ta gra mnie denerwować. O, patrz, pyk. Żeby pyk. Czy tam był gaz? Czy? I czy zrobię tyk i tyk. Pęk, pęk. Tyk, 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 tyk. I uwaga, ja robię pęk. I łopa, łopa, hopa, lapa, lapa. I pęk. A tu jest. O, tu. No dawaj! No dawaj! No przecież ja już mam elektrykę! No dawaj, no wciśnij tylko to. O, tak miałem zrobić, no. Ja się zmęczyłem się chyba minutę z tym. Jejku, jaka ta gra jest trudna. A bardziej nie jest trudna, tylko że... Że za bardzo ścinająca się. Nie. Nie chcę więcej żadnych nagrań. Wyłącz to.
Welcome to Statues.
Wyłącz to nagranie. Wyłącz to nagranie natychmiast.
This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength.
Wyłączaj mi to natychmiast. Ha, będę biegał.
The rules are simple.
Czyli coś, co jestem najlepszy.
The lights will turn off.
I co to jest napisane?
You can move through the obstacle course at this time.
Światła wyłączone, mogę chodzić. Ale dlaczego nie biegać?
However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
Bo mówisz, że mam biegać. A jak jest włączone światło, to mam stać?
You may move again once the lights turn back off.
Tak rozumiem angielski? Dobra.
The lovable P J Pugapillar will follow you. If P J reaches you, your test is over.
Co to za jest? Co to jest?
That's all. Good luck.
To normalnie wygląda jak moja psina z dzieciństwa. Przecież to jest moja psina. No co ty tu robisz? Cię szukałem dwadzieścia lat temu. Chodź do tatusia, proszę, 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 wróć do tatusia. Obiecam, że ci kupię karmę i będziesz żarł do końca życia. Ja ci mogę obiecać, dobrze? Dobrze, to nie pasi. Dobra, to nie pasi, to nie pasi. Jak nie pasi, to nie pasi. Trudno, nie będziesz, ża- będziesz żarł tylko mój piach. Kiedy mamusia otworzy te drzwi? Ja chcę na maraton iść. Niech mama otworzy te drzwi, bo ja chcę na maraton. Otwieraj mi to, bo ja chcę na maraton. Otwieraj, bo ja chcę na maraton. Otwieraj! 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 O, szybko, szybko, teraz, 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 teraz.
O. Teraz muszę stać, potem będzie wychodził. Cyk. I teraz szybko pyk. No dalej, chwyć się. O, o. O, o. To ta psina, to ta psina. Szybko, cyk i myk, i myk, myk. No chodź, no idź tam, idź. A bo tam utknąłem. I tamten mnie złapie teraz. Szybko, no. No dawaj! No. Skąd miałem wiedzieć, że światło jest włączone? Ej, widzowie, pierwszy raz zginąłem w jakimś losowym momencie. Co się w tej chwili wydarzyło? Co się wydarzyło? Co się wydarzyło? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj mi to. Dawaj, dawaj mi. Dobra, będziemy co pięć sekund czekać. Cyk, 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 myk, myk, pyk, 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 pyk. Idziemy tutaj. Szykujmy się do strzału, pyk. No, dawaj, no, chodź, chodź tam. Przecież się nie ruszałem, człowieku! I to jest chyba najlepszy moment, żeby chyba zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę i subskrypcję. I widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć!